Upadek Kabały, sequel. Odcinek 8. Tłumaczenie i lektor Rafał Kędzierski. Poprzedni odcinek doprowadził nas w końcu do lepkiej i śmiercionośnej pajęczyny Kabały, czyli domu Billa i Melindy Gatesów oraz Warrena Buffetta. W tym miejscu w praktyce wdrażane są protokoły Syjonu, Agendy 21 i 2030. Czy chciałbyś zobaczyć Kabałę w pracy korzystającej z jednego z ich ulubionych narzędzi? Więc usiądź wygodnie i oglądaj część ósmą.
The Bill and Melinda Gates Foundation does not need much introduction.
Fundacja Billa i Melindy Gatesów nie potrzebuje zbyt dużego przedstawiania.
Bill Gates is one of the wealthiest and most powerful men in the world.
Bill Gates jest jednym z najbogatszych i najpotężniejszych ludzi na świecie.
Let's have a look at the way Mr.
Spójrzmy na sposób, w jaki pan Gates jest przedstawiany nam wszystkim.
Gates is presented to us all. He is the most powerful doctor in the world.
Jest najpotężniejszym lekarzem na świecie.
He is invited to G20 meetings and all other top-level gatherings where he is treated like a head of state.
Jest zapraszany na spotkania G20 i wszystkie inne spotkania na najwyższym szczeblu, gdzie jest traktowany jak głowa państwa.
He is the savior of humanity and the earth.
Jest zbawcą ludzkości i ziemi.
He is the embodiment of charity.
Jest ucieleśnieniem dobroczynności.
He is a great example of the American dream.
Jest wspaniałym przykładem amerykańskiego snu.
And he is a wonderful inspiration to us all.
I jest wspaniałą inspiracją dla nas wszystkich.
Where did this prodigy come from?
Skąd się wziął ten cudowny człowiek?
Bill was born in a wealthy family, a family of influence.
Bill urodził się w bogatej rodzinie, rodzinie wpływowej.
His mother, Mary Maxwell Gates, came from a powerful banking family.
Jego matka, Mary Maxwell Gates, pochodziła z potężnej rodziny bankierskiej.
His father, William Henry Gates Sr., was an attorney.
Jego ojciec, William Henry Gates Sr., był adwokatem.
Bill Jr. dropped out of Harvard University.
Bill Jr. porzucił Uniwersytet Harvarda.
Worried about the future of her son, Mary helped Bill set up Microsoft.
Martwiąc się o przyszłość swojego syna, Mary pomogła Billowi założyć Microsoft.
She used her IBM connections to set up a deal between IBM and Microsoft.
Wykorzystała swoje koneksje z IBM, aby załatwić umowę między IBM a Microsoftem.
W
In 1991, she arranged a meeting between her son and Warren Buffett, the multi-billionaire who took Bill under his wings.
1991 roku zorganizowała spotkanie swojego syna z Warrenem Buffettem, multimiliarderem, który wziął Billa pod skrzydła.
Both of Bill's parents were heavily involved in family planning and eugenics.
Oboje rodzice byli mocno zaangażowani w planowanie rodziny i eugenikę.
His father served on the board of Planned Parenthood.
Jego ojciec zasiadał w zarządzie Planned Parenthood.
My dad was head of Planned Parenthood, and it was very controversial to be involved with that.
Mój tata był szefem Planned Parenthood i to było bardzo kontrowersyjne być zaangażowanym w to.
Bill openly and proudly talks about these things and how they were discussed over dinner.
Bill otwarcie i z dumą mówi o tych rzeczach i o tym, jak były one omawiane przy obiedzie.
From an early age, he was spoon-fed with the ideology of eugenics.
Od najmłodszych lat był karmiony ideologią eugeniki.
In his 30s, Warren Buffett added to this with his enthusiasm on the subject.
W wieku 30 lat Warren Buffett dodał do tego swój entuzjazm w tej sprawie.
Buffett's foundation, the Susan Thompson Buffett Foundation, is a massive financial supporter of pro-abortion activities and population control policies.
Fundacja Buffetta, Fundacja Susan Thompson Buffett, jest ogromnym wsparciem finansowym dla działań proaborcyjnych i polityki kontroli populacji.
It is the largest funder of reproductive health and family planning in the world.
Jest to największy na świecie fundator zdrowia reprodukcyjnego i planowania rodziny.
We hope that by now you understand those are just fancy words for eugenics.
Mamy nadzieję, że do tej pory już rozumiecie, że są to tylko wymyślne słowa na eugenikę.
So, Bill Gates, a Rockefeller descendant, as we have shown in our COVID-19 documentary, was pushed forward with one goal in life and one goal alone.
Więc Bill Gates, potomek Rockefellerów, jak pokazaliśmy w naszym filmie dokumentalnym COVID-19, został pchnięty do przodu z jednym i tylko jednym celem.
And that was not computer programming.
I nie było to programowanie komputerowe.
His role in this world was determined by his bloodline.
Jego rola na tym świecie została określona przez jego linię krwi.
He was to become the face of population control and depopulation within the framework of Agenda 21 and 2030.
Miał on stać się twarzą kontroli populacji i depopulacji w ramach Agendy 21 i 2030.
Let's have a closer look at the effects of our great benefactors' actions, shall we?
Przyjrzyjmy się bliżej efektom działania naszych wielkich dobroczyńców, dobrze?
Between 2000 and 2017, the Bill and Melinda Gates Foundation massively enforced their new polio vaccine on the children of India.
W latach 2000-2017 Fundacja Billa i Melindy Gatesów masowo narzucała dzieciom w Indiach swoją nową szczepionkę przeciwko polio.
500,000 children under the age of 5 became paralyzed.
Pół miliona dzieci poniżej 5. roku życia zostało sparaliżowanych.
The Indian people were furious, and as a result, the Bill and Melinda Gates Foundation was thrown out of the country in 2017.
Naród indyjski wpadł w furię i w rezultacie fundacja Billa i Melindy Gatesów została wyrzucona z kraju w 2017 roku.
Yet, less than 2 years later, they were allowed back in, and India's Prime Minister Narendra Modi was awarded by Bill Gates for his efforts to reach the UN Sustainable Development Goals.
Ale niecałe 2 lata później pozwolono im wrócić. A premier Indii Narendra Modi został nagrodzony przez Billa Gatesa za jego wysiłki na rzecz osiągnięcia celów zrównoważonego rozwoju.
There's nothing money can't buy.
Nie ma nic, czego nie można kupić za pieniądze.
Isn't it weird that Gates got the opportunity in the first place to start his polio vaccination campaign in India, when taken into account that back in 2000, it was already known in the US that the oral polio vaccine frequently caused paralysis?
Czy to nie dziwne, że Gates w ogóle dostał szansę, aby rozpocząć swoją kampanię szczepień przeciwko polio w Indiach, biorąc pod uwagę, że już w 2000 roku w USA wiedziano, że doustna szczepionka przeciwko polio często powoduje paraliż?
In the UK, the polio vaccination program was stopped 4 years later, in 2004, because of this proven link between the polio vaccine and paralysis.
W Wielkiej Brytanii program szczepień przeciwko polio został wstrzymany 4 lata później, w 2004 roku, z powodu tego udowodnionego związku pomiędzy szczepionką przeciwko polio a paraliżem.
Yet, the vaccination program was continued for 13 more years with devastating effects in India.
Jednak program szczepień był kontynuowany przez kolejnych 13 lat z druzgocącymi efektami w Indiach.
Nobody said a word.
Nikt nie powiedział ani słowa.
Not the UN, nor the WHO,
Ani ONZ, ani WHO,
nor the Dutch RIVM that was involved in the development of the vaccine.
ani holenderski RIVM, którzy byli zaangażowani w rozwój szczepionki,
And most certainly not the Bill and Melinda Gates Foundation.
a już na pewno nie fundacja Billa i Melindy Gatesów. W końcu w 2017 roku, kiedy szkody zostały wyrządzone, WHO niechętnie przyznał, że globalna eksplozja polio była spowodowana głównie przez zmutowane szczepy polio używane w szczepionkach.
Finally, in 2017, when the damage was done, the WHO reluctantly admitted that the global explosion in polio was mostly caused by the mutated polio strains used in vaccines. Let me say this in layman's terms.
Pozwólcie mi powiedzieć to w prostych słowach.
Once there was a nasty virus.
Był sobie paskudny wirus.
The WHO named it the wild polio virus.
WHO nazwał go wirus dzikiego polio.
It paralyzed people, so the WHO asked its minions to create a vaccine, which they did.
To sparaliżowało ludzi, więc WHO poprosił swoich sługusów, aby stworzyć szczepionkę, którą w rzeczywistości zrobili.
As a matter of fact, they created two types.
Stworzyli dwa rodzaje.
One that had to be injected and one that only needed a few drops into a child's mouth.
Jeden, który musiał być wstrzykiwany i jeden, który potrzebował tylko kilka kropli do ust dziecka.
The droplets, also called the oral polio vaccine, were much cheaper to fabricate.
Kropelki, również nazywane doustną szczepionką polio, były znacznie tańsze do wytworzenia.
So, poorest African countries got the droplets, and the not-so-poor countries got the ones with the needle.
Więc najbiedniejsze kraje afrykańskie dostały krople, a nie tak biedne kraje dostały ten z igłą.
Business is business, right?
Biznes to biznes, prawda?
All seemed well at first, and after many years, in 2020, the WHO and the CDC proudly presented to the world that the wild polio virus had officially been eradicated, killed, murdered, destroyed.
Wszystko wydawało się dobrze na początku i po wielu latach w 2020 roku WHO i CDC dumnie zaprezentowali światu, że dziki wirus polio został oficjalnie wyeliminowany, zabity, zamordowany, zniszczony.
Wonderful.
Wspaniale!
But the droplets started causing major problems.
Ale krople zaczęły powodować poważne problemy.
Why?
Dlaczego?
Because, according to the WHO, it contained a live, yet weakened vaccine virus, activating an immune response in the body.
Ponieważ według WHO zawierał żywy jeszcze osłabiony wirus szczepionki aktywujący odpowiedź immunologiczną w organizmie.
However, the weakened virus did not die after the body had become immune to polio.
Jednak osłabiony wirus nie umarł po tym, jak ciało stało się odporne na polio.
It became stronger and started causing mayhem in children.
Stał się silniejszy i zaczął wywoływać chaos w organizmach u dzieci.
Those who'd had the oral polio vaccine, the apparently harmless little droplets, developed identical symptoms to the original wild polio virus.
Ci, którzy mieli doustną szczepionkę przeciwko polio, podobno nieszkodliwe małe kropelki, rozwinęły identyczne objawy jak oryginalny dziki wirus polio.
They got paralyzed.
Dostali paraliżu.
At first, the WHO denied the allegations.
Na początku WHO zaprzeczał zarzutom, stwierdził, że to mogło się zdarzyć tylko bardzo, bardzo rzadko.
It stated that this could only occur very rarely. But then, as the numbers of paralyzed children grew and grew and grew, they admitted it was due to what they called mutated polio strains inside the vaccine.
Ale potem, jak liczba sparaliżowanych dzieci rosła i rosła i rosła, stwierdzili, że to było spowodowane tym, co oni nazywali zmutowanymi szczepami polio wewnątrz szczepionki.
They even gave it a beautiful new name, VDPV, Vaccine-Derived Polio Virus.
Oni nawet dali mu piękną nazwę VDPV. Wirus polio szczepionkopochodny.
Wow, I'm sure those paralyzed kids are very proud to carry a disease with such a pretty name.
Wow! Jestem pewien, że te sparaliżowane dzieci są bardzo dumne z takiej ładnej nazwy.
Now please do not despair.
Proszę nie rozpaczać.
As always, the WHO has a solution to everything.
Jak zawsze WHO ma rozwiązanie na wszystko.
As stated on their website, the solution is actually quite simple.
Jak podano na stronie internetowej, rozwiązanie jest właściwie dość proste. Każdy musi otrzymać szczepionkę.
Everybody must receive the vaccine.
Let's make sure we vaccinate every child and end all polio for good.
Upewnijmy się, że zaszczepimy każde dziecko i zakończymy polio na zawsze.
The same vaccine droplets, the cheapest ones, of course, the ones that caused paralysis in the first place, must be given to every child under the age of 5.
Te same kropelki szczepionki, te najtańsze oczywiście, te, które powodują paraliż, muszą być podane każdemu dziecku poniżej 5. roku życia.
Why?
Dlaczego?
Because of the herd immunity lie.
Z powodu mitu odporności stadnej.
Together we can stop this virus.
Razem możemy powstrzymać tego wirusa.
Sounds familiar, doesn't it?
Brzmi znajomo, czyż nie?
Was there any compensation for the 500,000 paralyzed children?
Czy było jakieś odszkodowanie dla pół miliona sparaliżowanych dzieci?
No.
Nie.
Was the Gates Foundation prosecuted?
Czy Fundacja Gatesa była ścigana?
No.
Nie.
What else?
Co jeszcze?
In 2002, Gates Foundation introduced the Meningitis Vaccine Project, MenAfriVac campaign, in which thousands of African children were forced vaccinated.
W 2002 roku Fundacja Gatesa wprowadziła projekt szczepionki przeciw zapaleniu opon mózgowych, kampania MenAfriVac, w którym tysiące afrykańskich dzieci zostało przymusowo zaszczepionych. 10% z tych dzieci dostało paraliżu.
10% of those children developed paralysis. Local newspapers printed articles about being nothing but guinea pigs for the pharmaceutical industry.
Lokalne gazety drukowały artykuły o byciu niczym innym jak królikami doświadczalnymi dla przemysłu farmaceutycznego.
Gates's actions were described as ruthless and immoral.
Działania Gatesa zostały opisane jako bezwzględne i niemoralne.
Once again, it was clear how the UN's NGOs and the WHO were all in it together.
Po raz kolejny było jasne, jak ONZ, organizacje pozarządowe i WHO były wszystkie w tym razem.
The Meningitis Vaccine Project was a partnership between PATH and the WHO.
Projekt szczepionki na zapalenie opon mózgowych był partnerstwem między PATH i WHO.
It was funded with millions of dollars by the Bill and Melinda Gates Foundation.
To było finansowane z milionów dolarów przez Fundację Billa i Melindy Gates.
Then, in 2009, the Gates Foundation used their NGO called PATH to test their HPV vaccine on 23,000 tribal girls in remote villages in India.
Następnie w 2009 roku Fundacja Gatesa użyła swojej agencji pozarządowej o nazwie PATH do testowania ich szczepionki na HPV na 23 tysiącach dziewcząt w odległych wioskach w Indiach.
The HPV vaccine was said to prevent girls from getting cervical cancer.
Szczepionka przeciwko HPV miała zapobiegać zachorowaniu dziewcząt na raka szyjki macicy.
1,200 girls had severe and chronic side effects, such as fertility disorders and autoimmune problems.
1200 dziewcząt miało poważne i przewlekłe skutki uboczne, takie jak zaburzenia płodności i problemy autoimmunologiczne.
7 girls died.
7 dziewcząt zmarło, dziesiątki dziewcząt cierpiało na silne drgawki bezpośrednio po zaszczepieniu.
Thousands of girls suffered from severe convulsions directly after being vaccinated. The WHO admitted the vaccine could cause convulsions, but stated it would only affect girls with a certain gene, and so it would be quite rare, which totally contradicts this video footage.
WHO przyznało, że szczepionka może powodować drgawki, ale oświadczyli, że to tylko wpłynie na dziewczęta z pewnym genem, więc było to dość rzadkie. Co całkowicie przeczy temu materiałowi wideo.
I'm Ginny Bleski, and this is my daughter Mia, who's 12.
Jestem Ginny Bleski, a to jest moja córka Mia, która skończyła 12 lat.
On the 21st of September last year, 2016, she had the first HPV vaccination at school.
21 września zeszłego roku 2016 miała pierwszą szczepionkę HPV w szkole.
The following morning she woke up and she couldn't walk on her legs.
Następnego ranka obudziła się i nie mogła chodzić. Jej nogi były roztrzęsione i miała pieczenie po obu stronach kręgosłupa aż do pleców.
She couldn't weight bear, her legs were shaky, and she had burning in either side of her spine all the way up her back.
Do popołudnia się jej pogorszyło, więc zadzwoniliśmy do lekarza.
But she deteriorated by the afternoon, so we recalled the on-call doctor, who said just go straight to A&E.
On powiedział po prostu: idźcie prosto na pogotowie.
We took her straight to A&E and they admitted her for a few days.
Wzięliśmy ją prosto na pogotowie i przyjęli ją na kilka dni i prowadziliśmy dziennik wideo od pierwszego dnia aż do teraz i w zasadzie w ciągu kilku dni, po 10 dniach od szczepienia całkowicie straciła władzę w nogach, a kilka tygodni później straciła władzę w ciele.
We've done video diaries right from the first day all the way through up until now. And basically within days, about 10 days of Mia having vaccination, she had completely lost the use of her legs. A couple of weeks after, she lost the use of her body, her body went. So for the last 13 weeks now, she's only been able to blink and speak.
Więc od 13 tygodni jest w stanie tylko mrugać i mówić.
She can't use any of her limbs.
Nie może używać kończyn, nie trzyma moczu.
She's incontinent.
We highly recommend you do some research before having your child get the HPV vaccine.
Gorąco polecamy zrobić kilka badań przed oddaniem dziecka na szczepienie HPV.
There are quite a few excellent documentaries out there on the devastating effects that ruined the lives of many young girls.
Jest kilka doskonałych filmów dokumentalnych na temat niszczycielskich skutków, które zrujnowały życie wielu młodych dziewcząt.
The vaccines have been developed by the big pharma giants Merck and GlaxoSmithKline.
Szczepionki zostały opracowane przez gigantów Big Pharma, Merck i GlaxoSmithKline.
In 2012, this case was taken to court in India.
W 2012 roku ta sprawa została podjęta do sądu w Indiach.
The allegations were pressuring vulnerable village girls into the trial, bullying parents, forging consent forms, and refusing medical care to the injured girls.
Zarzuty były naciskanie na bezbronne dziewczęta na szczepienie, zastraszanie rodziców, fałszowanie formularzy zgody, odmowa opieki medycznej dla rannych dziewcząt.
The case is still in the country's Supreme Court.
Sprawa jest nadal w Sądzie Najwyższym.
We are now 9 years later and nothing has been done yet.
Jesteśmy teraz 9 lat później i nic nie zostało zrobione jeszcze.
If Anyone is ever convicted in this case, it will be the researchers involved that were funded by Gates.
Jeśli ktoś zostanie kiedykolwiek skazany w tej sprawie, będą to naukowcy zaangażowani, którzy byli finansowani przez Gatesa.
Gates himself, his foundation, and even PATH and the WHO will, as always, come out with a clean sheet.
Gates we własnej osobie, jego fundacja i nawet PATH i WHO jak zawsze wyjdzie z tego z czystą kartą.
PATH, by the way, is the NGO that is massively funded by the Bill and Melinda Gates Foundation with $3 billion.
PATH przy okazji jest organizacją pozarządową, która jest masowo finansowana przez Fundację Billa i Melindy Gates z 3 miliardami dolarów.
Its main focus is on family planning, that is, population control, eugenics.
Jej głównym celem jest planowanie rodziny, czyli kontrola populacji. Eugenika.
PATH was set up in 1977 as PIACT, Program for the Introduction and Adaptation Contraceptive Technology.
PATH został założony w 1977 roku jako PIACT, program dla wprowadzenia i adaptacji technologii antykoncepcyjnej.
4 years later, it changed its name into PATH.
4 lata później zmieniła nazwę na PATH.
I guess the original name made its population control focus just a little too clear.
Chyba oryginalna nazwa sprawiała, że jej skupienie na kontroli populacji było trochę zbyt oczywiste.
Oh, and guess what?
O, i zgadnij co?
The HPV vaccine is now available for boys too.
Szczepionka HPV jest teraz dostępna też dla chłopców.
I didn't know they have a womb.
Nie wiedziałam, że mają macicę.
Oh, wait, here's the official explanation.
O, czekaj. Tutaj jest oficjalne wyjaśnienie.
Boys may get oral cancer from the same virus, like throat cancer.
Chłopcy mogą dostać raka jamy ustnej od tego samego wirusa, jak rak gardła.
Wow.
Wow.
I mean, you've got to admit, this is absolutely brilliant.
To znaczy, musisz przyznać, że jest to absolutnie genialne.
Instead of only the girls, Big Pharma now gets to target all the boys as well.
Zamiast tylko dziewcząt, Big Pharma wzięła na celownik również chłopców.
That is a 100% market expansion.
To jest 100% ekspansji rynkowej.
Doubled revenues.
Podwójne przychody.
Absolutely brilliant marketing.
Absolutnie genialny marketing.
Next, in 2010, the Gates Foundation funded a trial with an experimental malaria vaccine made by GlaxoSmithKline.
Następnie, w 2010 roku Fundacja Gatesa sfinansowała próby eksperymentalnej szczepionki przeciwko malarii wykonane przez GlaxoSmithKline. 1/5 dzieci uczestniczących w tej próbie cierpiała z powodu poważnych skutków ubocznych, takich jak drgawki i paraliż.
1/5 of the children involved in this trial suffered from severe side effects, such as convulsions and paralysis. 1/5!
1/5!
151 African babies died.
151 afrykańskich dzieci zmarło.
Did you hear about this in the news?
Słyszałeś o tym w wiadomościach?
No.
Nie.
Then, in 2014, Kenya's Catholic Doctors Association accused the WHO of chemically sterilizing millions of women in Kenya against their will by means of a so-called tetanus vaccination program funded by the Bill and Melinda Gates Foundation.
Wtedy w 2014 roku Kenijskie Katolickie Stowarzyszenie Lekarzy oskarżyło WHO o chemiczne sterylizowanie milionów kobiet w Kenii wbrew ich woli. Za pomocą tak zwanego programu szczepień przeciwko tężcowi finansowanego przez Fundację Billa i Melindy Gatesów.
Each and every vaccine tested by independent labs contained HCG, a pregnancy hormone that is produced when a woman is pregnant and that causes temporal infertility.
Każda szczepionka testowana przez niezależne laboratoria zawierała HCG, hormon ciążowy, który jest produkowany, gdy kobieta jest w ciąży i który powoduje czasową niepłodność.
After all, when you are pregnant, you don't want to become pregnant again simultaneously with yet another baby, right?
W końcu, gdy jesteś w ciąży, nie chcesz ponownie zajść w ciążę jednocześnie z jeszcze innym dzieckiem, prawda?
So the production of this hormone is a very intelligent move of the female body to make sure the baby can develop safely in the womb without being hassled by other fetuses.
Więc produkcja tego hormonu jest bardzo inteligentnym posunięciem kobiecego ciała, aby upewnić się, że dziecko może bezpiecznie rozwijać się w łonie matki, nie będąc niepokojone przez inne płody.
So, HCG causes temporal sterility.
Więc HCG powoduje czasową bezpłodność.
Why on earth was it in those tetanus vaccines?
Dlaczego u licha był w tych szczepionkach na tężec?
What was it doing there?
Co on tam robił?
Who put it in there?
Kto go tam umieścił?
Is this what we are looking at here when we talk about population control and family planning?
Czy to jest to, co widzimy, kiedy mówimy o kontroli populacji i planowaniu rodziny?
The Kenyan women who were pregnant upon getting the vaccine were told it would protect their unborn babies against tetanus.
Kenijskie kobiety w ciąży, którym po otrzymaniu szczepionki powiedziano, że ochroni ona ich nienarodzone dzieci przed tężcem, powiedziano im, że muszą otrzymać 5 zastrzyków w odstępach 6-miesięcznych.
They were told they had to get 5 shots at 6 monthly intervals. Their babies never saw the light of day.
Te dzieci nigdy nie ujrzały światła dziennego.
They were spontaneously aborted.
Zostały abortowane.
Interesting detail about this case is that the Kenyan government fervently denied that the vaccine had caused sterilization.
Interesującym szczegółem w tej sprawie jest to, że rząd kenijski żarliwie zaprzeczał, że szczepionka spowodowała sterylizację.
President Uhuru Kenyatta must have followed the money.
Prezydent Uhuru Kenyatta musiał podążać za pieniędzmi.
He does not exactly have a clean sheet.
Nie do końca ma czystą kartotekę.
He stood trial in The Hague for crimes against humanity and was involved in several cases of bribery and corruption.
Stanął przed sądem w Hadze za zbrodnie przeciw ludzkości i był zamieszany w kilka spraw dotyczących łapówkarstwa i korupcji.
A very easy partner in crime for Gates and the WHO, who have spent millions of dollars paying off corrupt governments of less developed countries to get a carte blanche for their vaccination experiments.
Bardzo łatwy partner w zbrodni dla Gatesa i WHO, którzy wydali miliony dolarów na opłacenie skorumpowanych rządów mniej rozwiniętych krajów, aby uzyskać carte blanche dla swoich eksperymentów szczepionkowych.
In this particular case, the mainstream media and the notorious fact-checkers still try their utmost best to ridicule and deny this case, which we fully understand.
W tym konkretnym przypadku media głównego nurtu i osławione osoby sprawdzające fakty nadal starają się jak mogą, aby ośmieszyć i zaprzeczyć tej sprawie. W pełni rozumiemy to. Jak myślicie, co się z nimi stanie, gdy wszystko to wyjdzie na jaw?
What do you think will happen to them when all of this gets out into the open?
In 2017, a research paper was published in multiple scientific journals, once again putting the vaccination trials in a very bad light.
W 2017 roku w wielu czasopismach naukowych opublikowano pracę badawczą, która po raz kolejny stawia próby szczepień w bardzo złym świetle.
In the early 1980s, the WHO's UNICEF performed what they called a natural experiment in an urban community in Guinea-Bissau, a country in West Africa.
Na początku lat 80. XX wieku WHO wybrał UNICEF, przeprowadził coś, co nazywał naturalnym eksperymentem w miejskiej społeczności w Gwinei-Bissau, kraju w Afryce Zachodniej.
Babies between 3 and 5 months of age were given a DTP vaccination.
Dzieciom w wieku od 3 do 5 miesięcy podano szczepionkę DTP.
The study showed that vaccinated children had fivefold higher mortality than unvaccinated children.
Badanie wykazało, że zaszczepione dzieci miały pięciokrotnie wyższą śmiertelność niż dzieci niezaszczepione.
In this natural experiment, vaccinated children had fivefold higher mortality than not yet DTP vaccinated children.
W tym naturalnym eksperymencie zaszczepione dzieci miały pięciokrotnie wyższą śmiertelność niż dzieci jeszcze niezaszczepione DTP.
Hence, DTP may be associated with a negative effect on child survival.
Stąd DTP może być związana z negatywnym wpływem na przeżywalność dzieci.
DTP was associated with increased mortality.
DTP była związana ze zwiększoną śmiertelnością.
Shocking as this may be in and of itself, the worst was yet to come.
Szokujące jak to może być samo w sobie, najgorsze miało dopiero nadejść.
After all, all of these things could have been hiccups in the startup of something safe and benign, right?
W końcu wszystkie z tych rzeczy mogły być czkawką w rozruchu czegoś bezpiecznego i łagodnego, prawda?
Well, no.
Więc nie.
In spite of being aware of these horrid effects, UNICEF continued the DTP program in Africa.
Pomimo świadomości tych strasznych skutków, UNICEF kontynuował program DTP w Afryce.
An unknown number of beautiful babies died, their parents' lives ruined.
Nieznana liczba pięknych dzieci zmarła. Życie ich rodziców zrujnowane.
But nothing was done other than burying the data and sweeping it under the carpet.
Nic nie zostało zrobione, poza zakopywaniem danych i zamiataniem pod dywan.
For some reason, black lives don't really seem to matter when billions of dollars are involved.
Z jakiegoś powodu czarne życia nie wydają się mieć znaczenia, gdy w grę wchodzą miliardy dolarów.
Business is business, right, Mr.
Biznes to biznes, prawda, panie Gates?
Gates? Okay, we could go on forever about vaccination scandals.
Okej, moglibyśmy tak w nieskończoność o skandalach szczepionkowych.
And let's not forget the biggest scheme of all times, the COVID fraud.
I nie zapominajmy o największej ściemie wszechczasów, oszustwie COVID.
We highly recommend watching our 4-part documentary about this topic.
Gorąco polecamy obejrzenie naszego czteroczęściowego filmu dokumentalnego na ten temat.
There will be an update soon, but right now, believe it or not, it is even more important to focus on Gates's other activities, many of which are unknown to the public.
Wkrótce będzie aktualizacja, ale teraz, wierzcie lub nie, jeszcze ważniejsze jest skupienie się na Gatesie i jego innych działaniach, z których wiele jest nieznanych opinii publicznej.
Once these have been exposed, we guarantee you that nobody will trust this man and any of his vaccines ever again.
Gdy zostaną one ujawnione, gwarantujemy wam, że nikt nie zaufa temu człowiekowi i żadnej z jego szczepionek.
I mean, and we're taking things that are genetically modified organisms and we're injecting them in little kids' arms.
Więc bierzemy coś, co jest genetycznie modyfikowanym organizmem i wstrzykujemy je w rączki małych dzieci, po prostu strzelamy im tym w żyły.
We just shoot them right into the vein.
Do you want to know about Bill's obsession with genetically modifying food, African chickens, and even mosquitoes?
Czy chcesz wiedzieć o obsesji Billa na punkcie genetycznie modyfikowanej żywności, afrykańskich kurczaków, a nawet komarów?
Do you want to know more about his top secret connections with the US Army and their biological warfare plans?
Czy chcesz wiedzieć więcej o jego ściśle tajnych powiązaniach z armią amerykańską i ich planach wojny biologicznej?
Ever heard of the infinite possibilities of the nanotechnological unmanned aerial vehicles?
Czy słyszałeś o nieskończonych możliwościach nanotechnologicznych bezzałogowych statków powietrznych?
Are you ready to find out just how evil Bill and Melinda Gates, Warren Buffett, the WHO, and the UN really are?
Czy jesteś gotowy, by dowiedzieć się, jak bardzo źli są Bill i Melinda Gates, Warren Buffett, WHO i ONZ?
Then follow me to part 9.
Więc podążaj za mną do części 9. Dziękuję.